Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys, the biggest Bitcoin move we have seen basically in the last 4 years is imminent right now.
Największy ruch Bitcoina, który możemy zobaczyć w przeciągu ostatnich 4 lat, jest właśnie przed nami. Jeśli zastanawiasz się, co ja mam na myśli mówiąc tak do ciebie, to pozwól, że przejdę prosto do wykresu i od razu wszystko wyjaśnię.
And if you are asking yourself what I am talking about, let me go straight into the chart and show you exactly what I'm talking about, what price targets I'm talking about, what I am doing with my own million US dollar trade, which is, yes, surprise, surprise, still open.
Jakich targetów cenowych możemy spodziewać się, co robię z moim własnym milionowym trade'em, który aktualnie zaskakująco jest w zysku i jest wciąż otwarty. Powiem wam również, że w niedługim czasie planuję powiększyć tą pozycję.
And I can tell you something, I am planning to scale this trade here shortly.
Teraz porozmawiajmy o Bitcoinie, o tym, co teraz dzieje się z ceną.
Now let's talk about the Bitcoin price. Let's talk about what is actually happening in the chart.
Mam również dla was zaskakujące wiadomości.
And I have some surprises for you guys.
Mamy tutaj wykres na jednodniowym zakresie czasowym. Cena Bitcoina wciąż porusza się pomiędzy linią wsparcia oraz tą linią oporu.
Today we are in for a treat. This is what I can tell you already. So what you can see here is on the daily canvas for Bitcoin, Bitcoin is floating in between support and resistance.
Można nazwać ten układ cenowy formacją zniżkującego trójkąta. Zapewne jeśli jesteś tutaj ze mną od kilku lat, to widziałeś wcześniej taką formację.
And you could call this a descending triangle. And probably, if you've been around for the last few years, you have seen a setup like this before.
W zasadzie to cofnijmy się teraz do okresu z 2018-2019 roku. Właśnie tutaj cena Bitcoina znajdowała się w tym przepięknym układzie zniżkującego trójkąta.
Actually, let me go back here all the way to 2018, 2019, where Bitcoin was in this very, very beautiful symmetrical triangle.
Tak samo mieliśmy dłuższą konsolidację ceny pomiędzy linią wsparcia i oporu.
You can see it here, consolidating in between support and resistance.
I co wydarzyło się następnie? Cena przebiła się dołem.
And well, what happened?
Bitcoin zszedł ceną z poziomu 6000 do 3000 dolarów.
We broke down. Bitcoin in fact broke down from 6,000 all the way down to 3,000 US dollars.
Oczywiście pytaniem jest, czy to samo wydarzy się teraz ponownie.
Right here from 6 down to 3,000 US dollars. And of course, now the question is, is the same thing happening once again?
Statystycznie rzecz ujmując, jeśli chodzi o formację zniżkującego trójkąta, to mamy tutaj przewagę na wybicia się ceny dołem.
Because as you know, statistically,
Tak wydarzyło się właśnie w 2018-2019 roku.
breakouts are more likely to happen to the downside when we are talking about descending triangles.
Teraz jest to też bardziej prawdopodobny scenariusz statystycznie. Ale jest jedna rzecz, która jest inna.
And of course, 2018-19, we broke towards the downside.
Właśnie to chcę też wam przekazać.
Now this is the more likely scenario again, statistically.
Oczywiście nie powinniśmy teraz otwierać jak szaleni pozycji. Nie chcę, żebyście byli teraz zaślepieni pozycjami na wzrosty.
However, one thing is different. And this is something I wanted to tell you.
Ale dlaczego uważam, że teraz mamy trochę inną sytuację niż w poprzednim cyklu?
Of course, that doesn't mean we should speculate on a break towards the upside. We should go in a crazy long position here.
Dlaczego akurat ta formacja zniżkującego trójkąta mogłaby mieć inne zakończenie niż poprzednia?
I am in a crazy long position. I'm not telling you just open blindly long positions right now.
Pierwszym powodem, o którym chcę tutaj wspomnieć, jest to,
But why is it this time a little bit different than, let me quickly go back here, than the last time?
czyli nasz indykator dotyczący wstęgi haszu.
Why is this descending triangle maybe going to another end than the last one?
Jest to jeden z najbardziej istotnych indykatorów, jeśli chodzi o Bitcoina, według mnie.
Well, number one reason I want to mention here is, let me quickly show you this.
Za każdym razem, kiedy ukazuje się sygnał zakupu, za każdym razem
This is the hash ribbon indicator. Dear ladies and gentlemen, one of the most important, if not the most important indicator I personally know for Bitcoin. Every single time we are seeing the buy signal flashing, every time, 2021, buy signal flashing here, Bitcoin broke from 30,000 to 61,000.
mamy tutaj 2021 rok, sygnał zakupu. Cena wzrosła z poziomu 30 tysięcy dolarów do 61 tysięcy dolarów. 2020 rok, sygnał kupna.
2020, buy signal right here, Bitcoin broke from 16,000 all the way up to 64,000.
Bitcoin wybił się z 16 tysięcy do 64 tysięcy dolarów. Mogę wziąć każdy sygnał kupna.
You name it. I mean, I can take every single buy signal.
Jest to zawsze zielone kółko, za każdym razem, kiedy się pali na zielono wskaźnik haszu, mieliśmy później wzrosty.
It's always the green circle here. Every single buy signal on the hash rate indicator, whenever it flashed, we got a pump afterwards.
Za każdym cholernym razem i 10 dni temu ponownie się zapaliło.
Every single freaking time. And just 1 week or 10 days ago, it was flashing once again.
Wróćmy do tej statystyki.
In fact, let me go back here to the statistic, and you can see every time we get the buy signal, the maximum drawdown is an average of 9%, whereas the maximum pump or the maximum gain to peak has an average of 5,500%.
Za każdym razem, kiedy mieliśmy sygnał kupna, to maksymalny spadek, gdzie średnia to 9% i maksymalny wzrost, gdzie średnia to 5500%. Oczywiście mamy zmniejszające się zyski, brak pewności na rynku, ale statystycznie mówiąc, to jest bardzo byczy wskaźnik dla Bitcoina.
Of course, we have diminishing returns to scale. We have no certainties in the market, but statistically speaking, this is every single time a very bullish indication for Bitcoin after the miner capitulation, when the hash rate is actually recovering and the buy signal is flashing.
Jest to po kapitulacji górników, kiedy hashrate się odradza. Sygnał kupna się świeci, to zazwyczaj widzimy pompę na Bitcoinie. Tak, w tej chwili prawie każdy jest niedźwiedzi.
Usually we are seeing this pump for Bitcoin. Yes, right now everyone is very bearish. I am in my own trade here right now.
Jestem w mojej własnej pozycji i planuję ją zwiększyć, kiedy przebijemy opór i również zamierzam to zrobić na giełdzie BitGet, gdzie możesz dostać 20 tysięcy dolarów bonusu za darmo.
I am actually planning to scale this one higher once we are breaking the resistance. And yes, I am going to do this also. Let me show you where. Right here over on BitGet, where you get a 20,000 US dollar bonus.
To jest coś, na co muszę zwrócić uwagę.
In fact, guys, this is something I have to point out.
Zazwyczaj, kiedy rejestrujesz się na BitGet z każdego innego linku, to dostajesz 4000 lub 8000 dolarów bonusu.
Usually, if you sign up on BitGet on any other link on the internet, you get either a $4,000 or $8,000 bonus.
Jeśli klikniesz w ten link, to zobaczysz spersonalizowaną stronę i możesz odebrać 20 tysięcy dolarów darmowego bonusu.
If you click this link here down below, you will see there is a custom landing page, and you can claim a 20,000 US dollar bonus.
Znajdziesz tam wszystko. Kliknij, zarejestruj się, wpłać depozyt, wymagania depozytu, jak odebrać 20 tysięcy dolarów za darmo.
You will find everything there, all the 3 steps. Click, register, deposit, the deposit requirements, how to claim the 20,000 US dollars for free in the pinned comment down below.
Znajdziesz to poniżej w opisie. Upewnij się, że z tego skorzystasz, zanim ten bonus się skończy, a w końcu na pewno się skończy.
Make sure you use it before this bonus is over, and it eventually gonna be over.
To jest twoja szansa, zejdź poniżej, odbierz bonus.
This is your chance right now. Scroll down below, claim the bonus.
Możesz odebrać bonus i nawet nie musisz z niego od razu korzystać, możesz poczekać, tradować, kiedy odpowiedni moment nadejdzie.
You can claim the bonus. You don't even have to use it yet. You can wait on the side and then trade when the moment comes. Go down below, use it if you're an experienced trader.
Skorzystaj z tego, jeśli jesteś doświadczonym traderem.
For now, I definitely want to point out this, dear ladies and gentlemen, is the pattern I'm looking at right now.
Na teraz zdecydowanie na co chcę zwrócić uwagę, to ta formacja. To jest dokładnie co się wydarzy wkrótce.
This, dear ladies and gentlemen, is exactly
To przebicie będzie w październiku, jest to prawie pewne. Do góry czy do dołu?
what's going to go down here shortly for Bitcoin.
Poczekajmy i sprawdźmy, ale stanie się to w październiku.
And just to wrap it up, guys, this break will happen within October. This is one thing which is almost for certain.
Chciałbym teraz wiedzieć od Ciebie, myślisz, że następny ruch na Bitcoinie będzie do góry czy do dołu?
Up or down, let's wait and see. But it is going to happen within October. Dear ladies and gentlemen, I want to know from you right now in the comment section down below.
Zostaw swoje przemyślenia w sekcji komentarzy poniżej, a odpowiem na niektóre z nich.
Do you think the next Bitcoin move is going to be towards the upside or towards the downside? Leave your thoughts down below in the comment section and I will answer some of your comments as well.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, bye bye.
Thank you so much for watching. We are going to see each other right next time on MMCrypto. As always, guys, as always, bye-bye.